Jest taki fragment w 5 rozdziale, który najczęściej mówimy do małżeństw. To jest 5 rozdział Efezjan i od 22 wersetu. Żony, bądźcie poddane swoim mężom jak Panu, bo mąż jest głową żony, jak i Chrystus głową Kościoła. Jest on też zbawicielem ciała. Jak więc Kościół poddany jest Chrystusowi, tak też żony swoim mężom we wszystkim. Mężowie, miłujcie swoje żony, jak i Chrystus umiłował Kościół i wydał za niego samego siebie, aby go uświęcić, oczyściwszy obmyciem wodą przez słowo, aby stawić przed sobą Kościół chwalebny, nie mający skazy ani zmarszczki, ani czegoś podobnego, lecz żeby był święty i nienaganny. Tak też mężowie powinni miłować żony swoje jak własne ciało. Kto miłuje swoją żonę, samego siebie miłuje. Nikt bowiem nigdy nie miał w nienawiści swego ciała, ale je żywi i pielęgnuje jak i Pan Kościół. Gdyż jesteśmy członkami Jego ciała, z ciała Jego i z kości Jego. Dlatego opuści człowiek swego ojca i matkę i połączy się ze swoją żoną i będą dwoje jednym ciałem. Tajemnica to wielka, lecz ja mówię w odniesieniu do Chrystusa i Kościoła. I więc każdy z was z osobna miłuje swoją żonę jak samego siebie, a żona niech poważa swego męża. My na ogół to mówimy o małżeństwie, ale dzisiaj spróbujmy zobaczyć drugą stronę tego medalu. Dlatego, że to, co się dzieje w małżeństwie, jest odbiciem tego, co się dzieje między Panem Jezusem a Kościołem. I to wszystko gdzieś tak jakoś widzę, że przechodzi w modlitwach ostatnio. Dlatego, że to, jaka jest relacja między mężem a żoną, to jest coś, czego wzorem jest relacja między Panem Jezusem a Kościołem, a ponieważ każdy z nas jest członkiem tego Kościoła, w związku z tym to jest również relacja między Nim a nami. I zobaczcie, że w naszym życiu ostatnio, w życiu różnych, różnych osób, dzieją się takie rzeczy, w których my zaczynamy widzieć, jak ważne jest to, żeby się Panu Jezusowi po prostu poddać.
Że tak jak Kościół ma być poddany Panu Jezusowi, to w taki sposób żony mają być poddane swoim mężom. Sposób, w jaki my jesteśmy poddani Panu Jezusowi, to jest sposób, który jest dobrowolny i to jest sposób, w którym On pierwszy nas umiłował i On siebie za nas wydał. I to jest oczywiście wzorzec. I ktoś kiedyś mi powiedział coś takiego, że Kościół powinien nakryć głowę. Bo jest bardzo często tak, że Kościół ma siebie samego za coś więcej niż powinien. I my będziemy doświadczać tyle błogosławieństwa związanego z tą relacją między Panem Jezusem a Kościołem, o ile my będziemy posłuszni Panu Jezusowi jako Kościół. I każdy z nas będzie doświadczał tyle tej relacji, takiego błogosławieństwa, o ile sam będzie chętny, żeby się poddać. Będę starał się jakoś tak mówić, żeby było jasne, o co chodzi. Natomiast ja po prostu widzę, zauważam dookoła, zresztą wczoraj też to tak było, jak byliśmy z braćmi i siostrami, że Pan Jezus wydał samego siebie za nas i po to, żeby, tu jest napisane, umiłował Kościół, wydał zań samego siebie, żeby go uświęcić, oczyściwszy obmyciem wodą przez słowo, by stawić przed sobą Kościół chwalebny, nie mający skazy ani zmarszczki, ani czegoś podobnego, lecz żeby był święty i nienaganny. Czyli Pan Jezus już umiłował wcześniej, już wcześniej wydał, obmywa, oczyszcza przez swoje słowo, uświęca Kościół, żeby go stawić przed sobą jako czysty i nieskalany. I to stawienie przed sobą to jest coś, co będzie w przyszłości. I my na to właśnie czekamy. I jest taki fragment, kiedy Paweł pisze do Koryntian. To jest drugi rozdział, drugi list do Koryntian, 11 rozdział. Pierwsze wersety 2 do 4. Paweł do Koryntian miał osobliwy i bardzo osobisty stosunek, dlatego że on do nich mówił Ewangelię, czyli on ich zrodził i on nawet mówił, przypisał do nich, że chciałby, no pisze do nich, jakby był ich ojcem. I mówi tak: jestem bowiem zazdrosny o was, Bożą zazdrością, zaślubiłem was bowiem jednemu mężowi, aby przedstawić was Chrystusowi jako czystą dziewicę.
Lecz boję się, by czasem tak jak wąż swoją przebiegłością oszukał Ewę, tak też wasze umysły nie zostały skażone i nie odstąpiły od prostoty, która jest w Chrystusie. I Paweł mówi do Koryntian w ten sposób. Ja was zaręczyłem, bo ja wam głosiłem Ewangelię. Czyli miałem taki przywilej, żeby być przy tym, jak było zawierane przymierze między wami a Panem Jezusem. I zaręczyłem, czy przedstawiłem, nie, zaręczyłem, zaślubiłem jednemu mężowi i zrobiłem to po to, żeby przedstawić was Chrystusowi jako czystą dziewicę. Czyli z jednej strony mówi tak, ja wam głosiłem Ewangelię, ja was zaręczyłem i chciałbym przedstawić, jak On przyjdzie, dziewicę, która będzie czysta. I teraz zobaczcie, że my doświadczamy jako Kościół i każdy z nas doświadcza jako Boże dziecko błogosławieństwa wtedy, kiedy mimo wszystko chce być posłuszny. Mimo wszystko chce się poddać. I różne osoby ostatnio przeżywają takie sytuacje, w których to poddanie nie jest łatwe, dlatego że my nie rozumiemy. To jest po prostu trudne. I trudno jest, łatwo jest się poddać, kiedy Pan Bóg nam wszystko tłumaczy. Łatwo jest się poddać, kiedy ja mam przed sobą prosty wybór, prostą sprawę i tak naprawdę nie muszę specjalnie myśleć, wiem, o co chodzi, dobrze, poddaję się, wszystko ok. Ale znacznie trudniej jest się poddać wtedy, kiedy okoliczności są przeciwko, kiedy ja kompletnie nic nie rozumiem i kiedy tak naprawdę ten akt poddania jest właściwie przeciwny temu, co ja bym tak naprawdę chciał zrobić. Albo to mnie obnaża, albo to zaprzecza wszystkiemu, co jest moim doświadczeniem. I sam ostatnio miałem taką, no mam takie, czy miałem takie odczucia i w pewnym momencie Pan Bóg pozwolił na to, żeby to się troszeczkę wypaliło i był dla mnie bardzo cierpliwy i jest bardzo cierpliwy. I nie wiem, czy zauważacie, że tak samo bywa u każdego z nas. On cierpliwie pozwala, żeby pewne rzeczy się wypaliły, a następnie wraca do tematu. Upomina się o to, o czym kiedyś rozmawialiśmy i tak jakby mówił do nas, wróćmy do tamtej rozmowy. I teraz niedawno była taka sytuacja i też będę starał się mówić bardzo oględnie na ten temat, kiedy no, pewne rzeczy zupełnie nie były w stanie przemówić do mojej żony, do mnie w różnych sytuacjach.
I był taki moment, kiedy moja żona powiedziała, że ona czuje, że pewne rzeczy będzie musiała już na zawsze pogrzebać. Że pomyliła się w rozeznaniu różnych rzeczy. Pomyliła się, tego więcej nie będzie. Ja miałem wtedy zupełnie inne zdanie na ten temat. Ja jej powiedziałem, słuchaj, ja nie będę cię przekonywał, ale ja uważam, że jest inaczej. Tylko jedną rzecz dla mnie zrób. Nie pal wszystkich mostów w tej sprawie. I trochę się wzbraniała i wtedy musiałem użyć najcięższej artylerii i powiedzieć, zabraniam ci. I teraz z perspektywy, nie wiem, to miesiąca? Jakoś tak chyba. Z perspektywy miesiąca możemy stwierdzić, że było warto posłuchać męża. I wiecie, to jest tylko człowiek, to znaczy w tym przypadku, chociaż to nie jest pierwszy, bo były jeszcze inne, ale są momenty, kiedy warto mimo wszystko posłuchać. I są momenty, kiedy ja też wiedziałem niedawno, że ja muszę iść na przełamanie. I bardzo doceniam i dziękuję Bogu za to, że są bracia, którzy mnie do tego zachęcali. Szczególnie jeden. Ale naprawdę warto w takich chwilach, bo Pan Bóg się posługuje różnymi ludźmi i nas zachęca, wraca do tematu. Czasami to są bracia, czasami to są sny. Ja niedawno miałem sen. To było chyba 2 dni temu. I to było zanim myśmy się wybrali. A co ja na ten temat przeżywałem, to wy wiecie. Śniły mi się buty, które moja żona mi kupiła specjalnie na usługi. No bo nie było takich, żebym ja jeździł i elegancko wyglądał, prawda? No weź wyglądaj jakoś, jak już pojedziesz. Ja ich nie zdążyłem jeszcze ubrać, żeby gdzieś pojechać. Ale śniło mi się, że pojechaliśmy gdzieś oboje na jakiś obiad. I śniło mi się, że byłem w tych butach i te buty mi się, sznurówki mi się rozwiązały. I zacząłem te sznurówki wiązać i patrzę się, a ja mam jakąś inną sznurówkę, jeszcze jedną. I zacząłem to wyplątywać. I wtedy te buty zawiązałem i poszedłem dalej. I ja wiem, o co chodziło w tym śnie. Ja wiem, że pewien wątek się pojawił, który ja muszę wyciągnąć, zostawić go na boku, zawiązać te buty i iść dalej.
Proszę? Powiedziałem to w tym śnie. No właśnie jeszcze. I to są rzeczy, to są takie momenty, kiedy Pan Bóg będzie się upominał o coś, żebyśmy my okazali Mu posłuszeństwo właśnie mimo wszystko. Dlatego, że On się troszczy, dlatego, że On, tak jak tu jest napisane dalej, że miłuje, że nikt nie miał w nienawiści swego ciała, ale żywi i pielęgnuje, jak i Pan pielęgnuje Kościół. I On nas czasem żywi i pielęgnuje w sposób, który dla nas jest niezrozumiały, natomiast oczekuje od nas jednego, żebyśmy my byli Mu posłuszni i żebyśmy się dali żywić i pielęgnować na Jego sposób. I to zarówno jako Kościół, jak i każdy z nas. Nam się to po prostu kiedyś, dzisiaj nie rozumiesz. Nie wiem, czy macie, jak ktoś ma dzieci, to wie. Jak były młodsze, nie byliśmy w stanie wszystkiego im wytłumaczyć. I czasem pewnie były takie rozmowy. Kiedyś zrozumiesz. Jak już dojrzejesz, jak już dorośniesz, to zrozumiesz. Na dzisiaj jeszcze tego nie rozumiesz, ale zaufaj mi, że ja chcę dla ciebie dobrze, że ja chcę ciebie żywić, ja chcę ciebie pielęgnować i nie będziesz tego żałował. Nie będziesz tego żałowała. I mimo, że my czasami na dzisiaj możemy mieć takie odczucie, że nie rozumiem, pogrzebałem, to nie tak, nie zrozumiałem, a w ogóle to ja nie mam rozeznania. W ogóle to ja kompletnie się pogubiłem. A może to wszystko w ogóle jest nieprawda? Może to wszystko od samego początku jest źle. Ja Bogu dziękuję za to, że są bracia, są siostry, którzy są w danym momencie w innej sytuacji. Oni są po prostu bardziej trzeźwi, patrzą na to z boku i wtedy mogą przyjść do mnie i powiedzieć: słuchaj, opowiadasz głupoty za przeproszeniem. Bo ja patrzę się z boku i to nie jest prawda, że to nie jest prawda. Tylko zobacz, że ja patrzę z boku, widzę coś więcej niż ty. Pan Bóg takich ludzi do nas przysyła, będzie do nas przysyłał. I jeżeli będziemy się Mu poddawać, to nigdy nie będziemy tego żałować jako każdy z nas i nigdy nie będziemy tego żałowali jako Kościół. Dlatego, że to, co się dzieje między nami, to jest cud. I dzieje się, i będzie się działo tym bardziej, im bardziej będziemy się otwierać i będziemy bardziej posłuszni Jemu. Dlatego, że zobaczcie, że On się upomina o pewne rzeczy, którymi będziemy służyć. I my o tym wiemy. I On to robi w taki sposób, żeby każdy z nas to zrozumiał. I będziemy z tego wszyscy korzystać.
My jesteśmy członkami Jego ciała, z ciała Jego i z kości Jego. I według ciała, jak jesteśmy ludźmi, mężem i żoną, to opuści człowiek swego ojca i matkę, połączy się ze swoją żoną i będą dwoje jednym ciałem. Myśmy coś kiedyś musieli opuścić, opuściliśmy i dzięki temu my staliśmy się jednym ciałem. Bo my byśmy się nie stali jednym ciałem, my byśmy nie poznali Pana i nie bylibyśmy razem, gdybyśmy nie opuścili czegoś, z czego wyrośliśmy, co było nam kiedyś drogie, do czego się przyzwyczailiśmy, co było naszą tożsamością nawet. Bo to wszystko jedno z drugim nie gra. I dlatego my czasami jesteśmy niezrozumiani przez tych, którzy kiedyś nam tą tożsamość nadali. Niech więc każdy z was z osobna miłuje swoją żonę jak samego siebie, a żona niech poważa swego męża. I w odniesieniu do Kościoła i Pana, i w odniesieniu do tego, że każdy z nas jest członkiem tego Kościoła, to jest dokładnie tak, że mąż nasz, czyli Pan, który jest oblubieńcem Kościoła, miłuje swoją żonę. I też czasami nam jest trudno, nawet trudno w to tak wierzyć, jak jeszcze niedawno temu. Panie, gdzie Ty jesteś? Jak Ty mnie miłujesz? Dlaczego Ty do tego dopuszczasz? A ja tego w dodatku nie rozumiem. I wtedy oprócz tego, że my miłujemy Pana, to wtedy warto jeszcze okazać Mu poważanie i to posłuszeństwo. Ja będę musiał się zaprzeć, żeby być posłuszny, bo ja wiem, że to jest, co robi mój oblubieniec, to jest z miłości. I ja tego na pewno nie będę żałował. I to, co mówi Paweł do Koryntian, to mówi również dlatego, że jest przed Kościołem przyszłość. I to jest to, co wynika z tamtej tradycji. To znaczy my jesteśmy w tej chwili w fazie pierwszej całych zaślubin. I dlatego Paweł mówi, że ja zaręczyłem. I ponieważ wy jesteście mi drodzy, to nie jest jedyny Kościół, do którego on tak pisze. Wy jesteście mi bardzo drodzy i chciałbym, żebyśmy wszyscy razem stawili się u Pana i żebym przedstawił Mu już na zaślubinach dziewicę czystą. Dlatego właśnie nie róbcie głupich błędów, nie słuchajcie fałszywych nauczycieli, nie przyjmujcie innego ducha, żeby się to źle nie skończyło.
I żebyście mogli przed Panem tak stanąć. Pan Jezus chce, bo tak napisał tu wcześniej, żeby stawić przed sobą Kościół, który jest chwalebny, nie mający skazy, ani zmarszczki, ani czegoś podobnego, lecz żeby był święty i nienaganny. I wczoraj czytaliśmy końcówkę 5 rozdziału pierwszego listu do Tesaloniczan, gdzie jest napisane, żeby ciało wasze, duch i dusza były bez skazy, nienaganne na przyjście Pana. I tak samo jak każdy z nas chciałby, żeby osoba, której głosiliśmy Ewangelię, żeby dotrwała do samego końca, żeby zwyciężyła i żebyśmy mogli się razem z nią spotkać. I tak samo tym bardziej jest między nami. I dlatego właśnie tak ważne jest to, żeby każdy, kto ma jakiś dół na dzisiaj, każdy, kto nie rozumie na dzisiaj, żeby miał wokół siebie braci i siostry, którzy właśnie staną z boku i powiedzą mu, że to jest nieprawda, że to jest nieprawda. Żebyś ty nie uwierzył przypadkiem w to, co w tej chwili zaczyna ci mówić przeciwnik. A może ja się nawet nigdy nie narodziłem na nowo. Jeżeli będziemy ulegli naszemu Panu, jeżeli jako zbór, jako Kościół będziemy mieli tą nakrytą głowę i będzie widać w dodatku, że my jesteśmy posłuszni Panu, przecież dlaczegoż ta głowa ma być nakryta? To jest przecież symbol, który jest publiczny. To wtedy dojdziemy do końca, jeżeli będziemy Mu posłuszni nawet w najtrudniejszych sytuacjach i będziemy honorować to, że On przysyła do nas kogoś, kto rzeczywiście jest Jego narzędziem, to nie będziemy tego żałować. I ja Bogu dziękuję za to na przykład, że ostatnio pokazał mi, co mam zrobić, że zrobił to przez was i że ja tego dzisiaj nie żałuję. I nikt z nas, kto będzie słuchał w ten sposób, nigdy tego nie będzie żałował. Bo Kościół widzi i jeżeli nawet traktujemy rzeczy jak powołanie, jako zbyt wielkie słowo, to nie, umówmy się, że będziemy używać mniejszych słów. Ale zaufajmy Panu Bogu, że jeżeli widzimy świadectwo w braciach, w siostrach, a oni coś widzą, że możemy dla Niego zrobić, chcemy dla Niego zrobić, powinniśmy zrobić, to może oni są narzędziami. Nie bójmy się tego. I jeśli jest trudno, a ja nie rozumiem, dobrze, jest trudno, nie rozumiem, ale będę uległy. I niech tak będzie w naszym życiu, bo to nam pomoże dojść do samego końca. Amen.
Amen.